Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza miasta Bielsk Podlaski. Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji, Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Komisja do Spraw Inwestycji, Gospodarki Przestrzennej Komunalnej, Rozwoju Gospodarczego oraz Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Komisja Finansów i Budżetu Miasta pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Otwieram dyskusję w przedmiotowej sprawie. Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Zamykam dyskusję. Czy ja powiedziałem, że zamykam dyskusję? Cofam, cofam zamknięcie dyskusji. Jesteśmy jeszcze w trakcie dyskusji. Udzielam głosu panu radnemu Witoldowi Sysule.
Dziękuję za decyzję o cofnięciu. Wydawało, nacisnąłem na jeden przycisk i wydawało mi się, że zgłosiłem się do dyskusji. Okazuje się, że jeszcze jeden przycisk został, który powinienem nacisnąć i stąd to nieporozumienie. Proszę Państwa, w sprawie tej skargi chciałbym dwa słowa powiedzieć. Otóż pierwsza rzecz, co do której mam duże wątpliwości, o decyzji Komisji Skarg i Wniosków, mówiącej o tym, że skarga jest częściowo zasadna, bo taki termin został użyty. Z tego co wiem, nie ma takiego terminu. Skarga częściowo zasadna jest zasadna albo niezasadna, a coś pośredniego nie występuje. Z tego co, bo ten temat zgłosiłem na komisji, z tego co otrzymałem informację, że no tak, no, ale ten termin używaliśmy wcześniej, nikt go nie zaskarżał, nikt nie uznał, że to jest sformułowanie nieprawidłowe. W związku z tym w dalszym ciągu używamy tego sformułowania skarga częściowo zasadna. Wydaje mi się, że to jest stwierdzenie nieprawidłowe i błędne. Nie tylko mi się wydaje, ale jestem przekonany. Natomiast co do samej skargi. Proszę Państwa, z tego co pamiętam, Komisja Skarg i Wniosków mówiła, że są ta, tam dwa elementy skargi. Mnie się wydaje, że tam nie ma dwóch elementów. Ta skarga się nie składa z dwóch elementów. Skarga jest, dotyczy jedynie na nieterminowe załatwienie skargi. To znaczy, Termin, który jest zapisany w K P A, mówiący o miesięcznym czasie na załatwienie skargi, został przekroczony. Został przekroczony, w związku z tym osoba skarżąca napisała skargę o przekroczenie terminu. I to jest meritum tej skargi. Tego skarga dotyczy, niczego więcej. Termin został przekroczony, niewątpliwie. Termin został przekroczony i to jest niezgodne z zapisami K P A. Ja tak trochę zastanawiam się, dlaczego tak się stało. Dlaczego tak się stało, że no z tych przyczyn, o których pamiętam, pan burmistrz pisał, że jakieś kłopoty kadrowe, no takie tłumaczenie trochę dziwne dla mnie, a niemniej jednak kłopoty kadrowe spowodowały to, że, że ten termin nie mógł być zachowany. No ale to przecież K P A mówi o tym, że no wystarczy powiadomić, poinformować skarżącego, że z różnych względów, jakich no to odpowiadający na skargę najlepiej wiedzą, ten termin nie może być zachowany i poinformować go o tym. Tego nie zrobiono. I mówienie, że nic się nie stało, jest trochę, no, takie trochę dziwne, bo miało być inaczej. Te standardy trzeba podnosić. Jeżeli tak było, no to trzeba to zmieniać. Nie może tak być. I proszę Państwa, wydaje mi się właśnie z tych dwóch względów, z tych dwóch względów, o których mówię, to ta skarga nie może być uznana za częściowo zasadną, częściowo niezasadną. Jakiś. Ona jest po prostu zasadna, moim zdaniem, bo termin wytyczony przez K P A nie został dotrzymany. I to jest oczywiste. I tutaj to nie podlega żadnej dyskusji. Natomiast standardy trzeba podnosić. Ktoś zawinił, ktoś nie do, dopilnował tego terminu, ktoś nie poinformował skarżącego o tym. Żeby tego nie było, byśmy dzisiaj nie dyskutowali na ten temat i nie byłoby o czym mówić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do dyskusji zgłosił się pan radny Włodzimierz Borowik. Udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, drodzy mieszkańcy. Jako przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w powyższej sprawie trzykrotnie się spotykaliśmy. Skarga, tak jak wszyscy Państwo wiecie, wpłynęła dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i w międzyczasie w dniu dwudziestego dziewiątego lipca wpłynęło ponaglenie do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Białymstoku. I według poroz-, y, artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć K P A wskazuje, że ponaglenie obejmowało dwa wątki. Pierwszy wątek to jest nieudzielenie odpowiedzi dla pana skarżącego i drugie, niepowiadomienie skarżącego o wydłużeniu terminu i załatwienia sprawy. I proszę Państwa, komisja, mając powyższą sprawę, zwróciła się do pana burmistrza o ustosunkowanie się do tej skargi. Burmistrz dał odpowiedź, obszerną odpowiedź i komisja na ostatnim spotkaniu właśnie podjęła taką decyzję i uznała, że w punkcie pierwszym zarzut nieudzielenia odpowiedzi dla pana skarżącego jest zasadny, ponieważ doszło do udzielenia odpowiedzi w dniu pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na potwierdzenie, czego burmistrz miasta posiada potwierdzenie odbioru i podpisano przez, podpisane przez wnioskodawcę. I punkt drugi właśnie, zarzut niepowiadomienia pana skarżącego o wydłużeniu terminu załatwienia sprawy należy uznać za zasadny, ponieważ nie doszło do powiadomienia o wydłużeniu terminu załatwienia sprawy i zgodnie z artykułem trzydziestym szóstym paragraf pierwszy ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego o każdym przypadku niezałatwienia sprawy w terminie organu administracji publicznej jest obowiązany do zawiadomienia strony, podając przyczyny zwłoki, wskazując nowy termin załatwienia sprawy oraz pouczając o prawie do wyjaśnienia ponaglenia. I zważywszy na te dwa punkty przytoczone w uzasadnieniu skargi, komisja podjęła decyzję, iż należy uznać skargę za częściową.
To tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w dyskusji? Do dyskusji zgłosił się pan radny Stanisław Charyton. Udzielam głosu.
Szanowni Państwo, ja mam pytanie do pani mecenas. Czy w tej sytuacji nie zachodzi tutaj skarga na bezczynność organu? Bo jeżeli to była bezczynność organu, było wystąpienie, to w trybie tego artykułu nie powinna być rozpatrywana. To jest sąd administracyjny w takiej sprawie. Ja na, na komisji o tym mówiłem.
Dziękuję bardzo. Czy pani mecenas udzieli odpowiedzi na wątpliwość pana radnego? Udzielam głosu.
Szanowni Państwo, nie znam treści tej skargi, tak, ale z tego co mi wiadomo, S K O przekazało do rozpoznania tą skargę Radzie, tak, w związku z czym była procedowana zgodnie z przepisami dotyczy-, dotyczącymi rozpoznawania skargi na y, burmistrza. Jeżeli S K O uznałoby, że to jest skarga na bezczynność, to by poinformowało i przekazało to do właściwego organu, tak? Także uważam, że tryb, który przyjęliśmy, jest właściwy i zgodny z przyjętym przez organ jakby wyższego stopnia, czyli S K O.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę chętnych. Jeszcze chwilę odczekam. Zamykam dyskusję w przedmiotowym punkcie i poddaję projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza miasta pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, przycisk przeciw. Kto się wstrzymuje, przycisk wstrzymuje się. W głosowaniu wzięło udział dwudziestu jeden radnych, osiem osób za, przeciw dziesięć, trzy osoby się wstrzymały. Uchwała nie została podjęta. Przechodzimy.